Cześć, witam w kolejnym odcinku dotyczącym zmiany klimatu. W tym odcinku opowiem Wam o źródłach zmiany klimatu, tego, co powoduje tę zmianę, którą obserwujemy już na co dzień. Pierwszym i głównym powodem zmiany klimatu jest to, że zaczęliśmy masowo spalać paliwa kopalne. W 1850 roku, czyli niecałe 200 lat temu, na początku epoki przemysłowej spalaliśmy około, czy emitowaliśmy około 1 miliarda ton CO2 rocznie na całym świecie. Dzisiaj emitujemy ponad 30, prawie 40 miliardów ton. Ten 1 miliard ton, połowę tego emituje Polska, więc skala naszych emisji kiedyś, historycznie 200 lat temu, była bardzo nieznaczna. A teraz, dokładając co roku dziesiątki miliardów ton gazów cieplarnianych do atmosfery, powodujemy podgrzewanie się tej planety. Głównym prowodyrem jest oczywiście węgiel, ropa i gaz. Ale to nie jedyne czynniki. Innym powodem zmiany klimatu, również znaczącym, jest wzrost liczby ludności. Na początku XIX wieku Ziemię zamieszkiwało trochę ponad miliard ludzi. Dzisiaj jest nas ponad 7 razy więcej. I oczywiście powoduje to, że nie tylko żyjemy na nieporównywalnie innym poziomie niż żyli ludzie 200 lat temu, korzystamy z wygód tak zwanej cywilizacji, ale też jest nas po prostu więcej, tak więc każdy z nas, emitując gazy cieplarniane pośrednio, tak, kupując produkty, energię, przyczyniamy się do tej emisji. Poziom naszego życia wzrósł bardzo znacząco dzięki właśnie zużyciu energii. Niemożliwe byłoby nasze poruszanie się na bardzo duże odległości, czy to pociągiem, czy samochodem, samolotem, gdybyśmy nie skorzystali z dobrodziejstw, jakie daje nam dostęp do energii. Energii, która niestety w znaczącej mierze pochodzi z węgla, ropy i gazu. Innym wyzwaniem powiązanym z tym naszym komfortem życia jest to, że zużywamy tej energii bardzo dużo. Nasze zużycie energii w krajach zamożniejszych, czy wręcz bogatych, na przykład w bogatych krajach Europy Zachodniej, Australii czy Stanach Zjednoczonych, jest wielokrotnie wyższe niż w krajach globalnego południa. Z tego względu emisje przypadające na jednego mieszkańca bogatej północy w porównaniu do mieszkańców globalnego południa są często kilkukrotnie, a czasem nawet kilkunastokrotnie wyższe. Energia elektryczna na świecie jest pozyskiwana w sposób niestety bardzo tradycyjny. W 2018 roku węgiel odpowiadał za 38% całej generowanej energii elektrycznej, gaz ziemny za 23%, i energia jądrowa za 10%, do tego troszkę ropy naftowej, a energia słoneczna i energia wiatrowa dokładały tylko kilka procent energii. Z tego względu nasze zużycie energii elektrycznej jest w dużej mierze bardzo emisyjne i w dużej mierze przyczynia się do napędzania naszej zmiany klimatu. Również transport w Unii Europejskiej odpowiedzialny za ponad 25% emisji jest bardzo, bardzo poważnym problemem dokładającym się do zmiany klimatu. W Polsce emisja z transportu jest nieco niższa niż średnia unijna, ale nie miejcie złudzeń, nie bierze się to wcale z tego, że mamy bardziej ekologiczny transport niż na przykład Niemcy czy Holendrzy, ale wynika to z tego, że reszta naszej gospodarki jest po prostu bardzo emisyjna. Mamy najbardziej emisyjną energetykę w Unii Europejskiej. Niestety innym problemem związanym z transportem jest to, że emisje, zwłaszcza w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, ale też w całej Unii Europejskiej bardzo, bardzo dynamicznie rosną. Kupujemy więcej towarów, poruszamy się na dalsze odległości, chociażby jeździmy na wakacje czy lecimy na wakacje, kupujemy produkty dostarczane do nas z całego świata, chcąc nie chcąc. Często się to zdarza i z tego względu logistyka, ale też przewóz osób staje się coraz większym motorem do zmiany klimatu. W tej chwili, podczas gdy zdecydowana większość przewozu tych towarów i osób odbywa się samochodami bądź ciężarówkami, to właśnie pojazdy napędzone ropą naftową emitują niemal 25% emisji w całej Unii Europejskiej. Również bardzo znaczącym źródłem zmiany klimatu są emisje pochodzące z rolnictwa i produkcji żywności. Nie mówię tutaj tylko o emisjach bezpośrednio powiązanych na przykład z oraniem, czy z hodowli trzody chlewnej, czy bydła, ale też o takich emisjach pośrednich, które my, można powiedzieć, importujemy na przykład z krajów globalnego południa. Krowy żywiące się paszą sojową często są karmione paszą pochodzącą z Brazylii czy innych krajów, w których wycinane są bezcenne lasy równikowe na potrzeby plantacji soi, czy na przykład niezrównoważone plantacje oleju palmowego. Żeby uzmysłowić sobie to, jak bardzo rolnictwo oddziałuje na planetę, wyobraźmy sobie, że co roku w samej Brazylii wycinany jest las deszczowy średniej wielkości województwa w Polsce. Na przykład całe województwo pomorskie co roku byłoby pozbawiane lasów i tak rok do roku. Emisje na świecie są rozłożone bardzo nierównomiernie. Patrząc na to, ile historycznie wyemitowaliśmy, odpowiadają kraje bogate. W tej chwili jednak największym emitentem są Chiny, które emitują niemal 30% gazów cieplarnianych na świecie. Na drugim stopniu są Stany Zjednoczone z około 13-14%, potem Unia Europejska niecałe 10%, Indie, Rosja, Japonia. Już te kraje dają niemal 70% globalnych emisji. Z tego względu wiemy, że efekt cieplarniany jest zjawiskiem, które potrzebuje globalnego rozwiązania. Nie znaczy to oczywiście, że jako Polska nie powinniśmy nic robić, albo czy powinniśmy czekać na to, aż zadziałają inni.